Nie wiem, co mam powiedzieć, Dezy też nie wie, co mam powiedzieć, więc zaczniemy z openingiem Tina, tutaj motyl.
Idezy, bardzo ciekawe rozpoczęcie naszych noworocznych odcinków. Pierwszy odcinek zapowiadający pierwszy miesiąc tego roku, czyli styczeń.
Czyli luty.
Dobrze. Trochę mnie zaskoczyłeś tym, że pierwszym odcinkiem, znaczy pierwszym miesiącem jest luty. No ale widocznie od tego roku coś zmienili.
April.
Nie wiem, nie śledzę wiadomości aż tak często jak ty. Natomiast motyl y, bierze się za otwieranie.
Zacz...
Ja mogę wam powiedzieć, że czego się spodziewać mniej więcej, bo wiadomo, że nie powiem wprost, czego można się spodziewać w tym miesiącu. Oczywiście, jak co miesiąc po tym odcinku pojawi się zwiastunik yy, całego miesiąca. Mam nadzieję, że taka forma wam się podoba.
Dokładnie.
Jeśli tak, to, to piszcie, że się wam podoba, bo bardzo ważny jest wasz, yy, że tak powiem po angielskiemu, feedback. Natomiast czego się spodziewać?
Odzew.
Tak, odzew jest bardzo ważny, bo chcemy wiedzieć po prostu, że to, co robimy, się wam podoba.
Dokładnie.
Natomiast czego się spodziewać? Na pewno będzie kontynuacja serii, którą rozpoczęliśmy, związaną z Pokemon Go.
Czego się spodziewać?
Kto wie, ten wie.
Nie, niespodziewanego.
To na pewno. I będzie coś, co już yy, delikatnie podpowiedziałem w odcinku yy, noworocznym. Będzie E T B. E T B, które rok temu jeden z Was powiedział, że chciałby zobaczyć na naszym kanale bardzo.
Ale jakie? Jeden z was...
W związku z tym, tu jedną kartę przekładasz. W związku z tym doczekałeś się, czy tam doczekałaś, bo w sumie po niku czasem ciężko określić płeć. Yy, natomiast będzie i miesiąc zamkniemy Spidops E X Special Illustration Rare, dwie złote.
Uuu, Dezy, ty go już chyba masz.
H, H już mam go. H już mam go i Koraidon E X. H już mamy takiego dużego, znaczy ja mam takiego dużego.
A ja mam małego.
A wracając, zamkniemy miesiąc y, tinem dużym, czteroboosterowym tinem. Jakim to zobaczycie, być
Takim, jakim ja chciałem otworzyć już dawno temu.
tak jest, tinem mot-, motyla, no to już wiadomo czyim, y, takim, który chciał otworzyć.
Ale nie powiedziałem, że to jest mój tin, więc nie wprowadzaj widzów w błąd.
A oprócz tego spodziewajcie się, na początku miesiąca w pierwszy piątek nie będzie openingu, będzie natomiast poradnik, y, co będzie do kupienia w ciągu najbliższych paru miesięcy, jeśli chodzi o Pokemon T C G. Może dorzucę coś do Lorcany, jeśli będę wiedział. A jeśli nie, to zobaczymy. Na pewno z Pokemonów możecie się spodziewać, że będzie.
A więc przechodzimy już tym płynnym akcentem do zwiastunu.
Pum, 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 pum.
Pum.